Wiadomo, że dla nich pacjent to jest, można powiedzieć, klient.
Oczywiście.
Oni też współpracują z specjalistami, mają swoich lekarzy. I y, sceptycznie do tego podchodzą, odrzucając to, a dlaczego? Ja tak pomyślałam z takim swoim, takim na naszym rozumie, dlaczego? No wiadomo, że wtedy, mając taki przyrząd, wiele omijamy chorób, leczymy się sami, domowo, nie? I to jest takie coś, że oni do tego podchodzą w ten sposób, no, że stracą klienta, czy właśnie e, firmy farmaceutyczne, czyli tabletki i w ogóle takie, no, ojej, powiązanie z tym wszystkim, to wszystko robi, można powiedzieć, biznes, to jest ta hobby biznes, a mając taki przyrząd w domu, powiem Wam szczerze, bardzo bym chciała mieć. Myślę, że <laughs> kiedyś sobie go zakupię, ale można też sobie go wypożyczyć, mówiłaś, nie?
Tak, oczywiście, można wypożyczyć.
Wypożyczyć sobie, żeby sobie go... Y...
Można sobie z, tak, z firmy wypożyczyć nowiutki, przyjdzie Wam do domku, na dwa miesiące firma wypożycza, e, za opłatą osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć euro, to macie, bo to jest w euro, bo firma jest w Szwajcarii, e, w Liechtensteinie dokładnie, tam jest produkcja, więc dlatego jest w euro, więc na dwa miesiące dla Was, dla rodziny, e, a naprawdę, e, to rozkładając ten koszt, to, to, to wcale nie koszt, biorąc pod uwagę wizyta u lekarza, do tego recepta, do tego wasz czas, dojazd, żeby dostać się do tego lekarza, to naprawdę, a mając w domku przez dwa miesiące cała rodzina, bo i dzieci mogą skorzystać, i zwierzęta, bo też jak ja mam tutaj trzy zwierzaczki w domu, to jak się kładę, to od razu lecą na tą aplikator, się kładą i też się bemerują.
Fajne. No. No. <laughs>
Także, no, co mam powiedzieć?
Ale też jest bardzo ważnym argumentem, ja zauważyłam sen u Ciebie.
O,
Ja po prostu idę spać. Nie wierzycie, to ja się rzucam z boku na bok. Wiola jak się położy w jednej pozycji, oczywiście zasypiając na bemerze, ona śpi do rana po prostu w jednej pozycji.
<laughs> no.
Działa po prostu, ja nie wiem jak to działa, ale ona ma oczywiście dużo magia, a ja po prostu się rzucam.
Magia, no.
Także to jest też dobry, fajny na sen.
Na sen, tak, bo większość ludzi teraz w tych czasach, kiedy mamy ogromny stres, e, ciągle coś biega nam po głowie, ciągle coś zapomnieliśmy, za czymś zdążymy i tak dalej, to powoduje stres i przez to, że mamy stres i tak samo jak ciągłe siedzenie w, te, w telefonie i tak dalej, nasz mózg, na, nasz mózg jest tak pobudzony, a my nie potrafimy go wyciszyć na noc.
Stres. No. Właśnie, przerwię Ci, byłam robiąc wszystkie moje badania, bo wiecie, że mam y, dużo stanów zapalnych, jeżeli chodzi o stawy tarczycowe i co naj, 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 y, co mnie zaskoczył endokrynolog, powiedział mi tak, bo ja miałam tarczycowe zawyżone. On mówi, powiem pani co, pierwszy mi zadał pytanie, ile pani ma w życiu stresu? Ja mówię,